Yo, z tej strony Kuba Matowski, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali w, w Fortnite w Battle Royale. Jest ze mną mój kolega, przywitaj się.
Siema!
A więc no, daję w gotowość i gram.
Możecie wpadać na mój kanał.
No, wpadajcie na e, kanał mojego kolegi, w opisie dam, w opisie dam e, kanał jego.
Tak, możemy zagrać. A dzisiejszym challenge'em jest, nie możemy wchodzić do auta.
Tak. Nie możemy wchodzić do auta, a jak e, wejdziemy, to kończy się odcinek.
Dobra.
A więc no. Dobra, już jesteśmy i jak słyszeliście, nasz challenge to nie wsiadać do auta. Jeżeli spodobał wam się odcinek, zostawcie suba, lajka i komentarza pod tym odcinkiem. A więc no, czekamy sobie i no, zaraz zacznie się runda. Jak będziecie chcieli, to podawajcie niki w, w komentarzu i no, wybiorę jed, jedną osobę i zagram z nią. Sorry za lagi moje, ale trochę mam słaby komputer i no, mam lagi po prostu.
Dobra, lecimy.
Tu możemy.
Dobra, to dawaj tutaj.
Jeżeli pod tym odcinkiem będzie jak, jakby no pięć, no dobra, pięć łapek w górę, no to będzie kolejny odcinek.
Pięć łapek w górę.
A jak nie, to i tak będzie.
I dużo osób leci.
No, dawaj tutaj do, tutaj do środka. Tylko że widzowie, nie, nie, oceniajcie, nie oceniajcie nas po, wy, po graniu. Ja po prostu też mam lagi i no. Nie mogę tak dobrze grać jak wy.
Ja jestem padowcem.
No, mój kolega jest padowcem, więc trochę dla mnie się źle gra na pad padzie, ale dla niego pewnie dobrze. Ja jestem, co gra na komputerze. O, mam rękawice, mam rękawice. Chodź tu do, może do mnie. Czekaj. Uważaj. Leży. I pamię pamiętamy, że nie możemy wsiadać do auta. Leży. Daj, chodź na następnych. Tutaj już jest. Leży.
Dobra, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Chwila.
Bo leży. Pamiętajmy, że nie możemy wchodzić do auta. Pomóż, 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 po... Dobra, pomóż, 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 zabiję, ale pomóż, pomóż. N- Nie bij się z nimi, nie bij się z nimi, chodź do mnie.
Dobra.
Jak chcesz, to weź sobie i... Masz to. Jak widzicie, już mamy pięć kili.
No.
Dobra, może pójdziemy sobie po strzelbę Hadesa.
Nie, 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 lepiej nie. Masz tam bandaże.
No okej. O, dobra, dzięki, dzięki. Weź sobie minisy, jak chcesz.
Nie, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam już. Mogę pić.
Okej, okej, dobra. Musimy lecieć na typów. O. Musimy lecieć na typów, żeby no mieć kile i dużo expa, bo też za to się dostaje expa. A w kolejnym odcinku pokażę wam mapę, na której yy, zdobyłem expa, tak dużo expa.
A tam to ci też pokazałem?
Słucham? A uważaj, uważaj, nie można, nie możemy, nie, nie możemy, uważaj.
Też ci pokazałem? Nie. Przybijam opony.
A, wiem, co ty chcesz zrobić. Tylko nie niszczmy do końca.
Ale nie niszczymy.
Nie niszczmy do końca.
No i uciekamy. Czekaj!
Dobra. Y, może, czekaj, y, ja ci powiem, dawaj na zrzut. Ja już polecę na ten zrzut i się podzielę z tobą, jak będziesz chciał.
A, dobra, to ta moja, dobra, to ja już chodzę. Na tej górze.
Mm, tak, tak, tak. O, strzelba sobie wezmę i tutaj masz kewa. A nie, dobra.
Ja typie maksów nie mam.
Dobra. Tam ge...
Mam tylko dwie bronie.
Nie, mogę ci dać coś.
Masz... Nie, ja nie lubię tej akurat.
Okej, okej. Weź sobie granaty, jak chcesz.
O, dobra, to ja wezmę.
Yy...
Wezmę leczenie, wezmę.
Robimy ten też challenge, żeby zobaczyć, czy da się wygrać bez aut.
Masz na chwilę chyba.
Dzięki.
Nie wyrzuciłem.
No, trzeba tu lecieć na typu, bo tu w ogóle żadnego nie ma.
A typów jak masz pięć kili.
Dobra, czekajcie. Czekajcie.
Dobra.
A widzimy typa. Tam. Daj, lecimy. Ja już tam polecę. Albo poczekam na ciebie.
Zaraz gdzie, gdzie jest.
Zrestartowali się, dawaj, dawaj. Dobra, ja poczekam jakoś na ciebie, bo mam laga akurat.
A leci, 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 widzę.
Wiem, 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 dawaj na niego. Ja lecę na typa. Dostał? Leży.
Mam rękawice i miałem epicką broń, mam.
Leży kolejny. I, i medalion chyba.
O! Koronka, koronka.
Weź sobie.
Chodź, mam Coca-Colę.
Już. Dziękuję.
Kolejna koronka.
Czekaj, daj mi ją.
Chodź tutaj.
Dobra. Dobra, musimy zrobić teraz wina.
Oby.
Tylko pamiętaj, do auta nie możemy.
Najgorsze od razu tutaj ludzie, wiesz. To jest taki Need for Speed, wiesz, że tutaj ich dużo aut jeździ i wiesz.
Mhm. Musimy też uważać, żeby niechcący nie wejść, dlatego że wie, wiecie, może przyjechać do, pod nas auto i niechcący możemy kliknąć tam W albo no.
Typ, typ, a nie, dobra.
Tam, so, tam jest apteczka, jak chcesz. Yy, widzowie, zabiliśmy gościa, co ma, miał chyba medalion, nie wiem. Mi, co miał mityczną kuszę.
Mam legendarną kuszę.
O, masz legendarną.
Dobra, ja mam legendarną.
A, no to dobrze, dobrze. No i no. To jakiś bambik, więc no.
Nie no, jak można.
Dobra, dawa, dawaj, d, y, ulecz się i dawaj idziemy na medalion.
Dobra, ja mam legendarną kuszę, ty masz mityczną.
Mityczną. Kurde, ale auta pomagają nawet.
Mogę skip.
Trochę tak się dziwnie gra bez auta.
Yy,
Ej, ale motorów możemy chyba używać.
nie raczej, bo to też auto tak jakby.
A, że pojazd.
No właśnie.
Koronka, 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 przed nami była koronka. Kogoś. Chodź, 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 chodź.
Gdzie?
Tutaj przed nami była koronka, tam po prostu tak tak niśnie.
No tak, bo właśnie idziemy tam.
Jedzie, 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 jedzie drugą stroną, szybko tutaj, tutaj, tutaj. Tak jest, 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 jest.
Ja mam mityczną kuszę, więc mogę...
O kurde.
O kurde, uważaj. Za mną chodź, za mną chodź.
A idę. Jakimś tam grząkiem ze stacji.
Medalion... Chodź może do tego, do sejfu, bo oni się pewnie tam biją. Czekajcie chwilę, widzowie. Już jestem, widzowie. Kolega mnie chronił, więc pozdro dla niego.
O, są tam.
Tu są typy, tu są typy. Dawaj, dawaj po tego drugiego.
Leży.
Leży, dobra.
Nie zabiłem. Patrz medalion.
Ja też mam medalion. Mamy każdy medalion chyba.
Dobra, mam mityczną rękawicę.
Yy.
Zabieraj te rzeczy, nie zabieraj.
No okej, okej, okej. A masz, a masz mityczną rękawicę, okej. Mogę strzelbę?
Albo ja, ja chcę wziąć.
No dobra, weź sobie.
Mogę to dać. Mogę to dać.
Yy. O kurde. Yy, szybko. No, wina robimy.
Mam jakieś apteczki w ogóle.
No właśnie potrzebujemy.
Mamy dziesięć kili.
No, no i dobrze. Ej, mogę...
Ja mam jednego.
Mogę medalion, co daje nitro, a ja ci dam ten, co ja mam?
Nie właściwie ten, co ma, daje mi nitro.
No okej.
A jaki ty masz?
Ja mam chyba co daje kewa. Dobra, widzicie, widzowie, tutaj nam dobrze idzie, więc...
Amiczkami nie chcę też. Patrz, ej, ma, ej, to się liczy, jak mam lotnie auta?
Nie, to się nie liczy, nie liczy się, przecież to jest lotnia.
Mam lo, ale mam lotnie auto.
Leży.
Ty typa tam masz?
Zabiłem. Może na wyspę pójdziemy?
Nie, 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 wolę nawet nie ryzykować.
No okej.
Typa, typa mam.
Uważaj, to uważaj, ja ci...
Ja mam mało, ja mam mało, ja mam mało H P.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Już spróbuję go zabić. Leży.
Masz, a miała jakąś apteczkę?
Yy, nie, o, tutaj jest, tutaj jest.
Wierzę.
Yy, jak coś, to możesz mi też dać.
A dobra, są trzy, masz trzy, są trzy.
Dobra, dobra.
Ja, ja biorę gra... Tego, ja biorę impulsy jeszcze.
I widzowie, jak chcecie, żebym robił live'y, to, to dawajcie, wbijamy te pięćdziesiąt subskrypcji.
No. Możecie też wpaść na mój kanał.
Wpadajcie też na mojego kolegę kanał, bo no, opłaca się, fajne odcinki też będzie tam robił, albo może robi jeszcze.
Jeszcze nie ma długich odcinków, to na razie short.
No, no i spoko nawet. Dobra, dawaj.
No ale jak będzie pod tym filmem około dziesięć łapek w górę, robię, ja, ja sam robię długi film.
No i spoko. Podam wam oczywiście w opisie kanał. E, typy, typy, typy. Typy gdzieś tam są. O, tam. E, pomóż, pomóż, pomóż. O, zabij go.
Leży.
Dobra. Ja go dobiję, ja go dobiję, na spokojnie, na spokojnie. Leży. E, na linkę, na linkę, na linkę chodź. Kurde.
Jak mamy, jak mamy czternaście kili już.
No i spoko. E, chodź na typów.
Ja wszystko muszę tego załadować.
Leży.
Leży.
Dobra, zabiłem.
No i spoko, dobra.
To jest ta nowa broń.
Mamy siedemnaście kili. O, nowa broń. Chcę, chcę ją spróbować.
To jest ten taki, on był w O G chyba sezonie.
Aha. A.
No jest O G chyba ten to.
Napiszcie w komentarzu, od którego sezonu gracie. Bo ja na tym koncie, bo ja wcześniej grałam od sezonu tam... Coś tak Midasa, coś tam, nie wiem, nie pamiętam. Wtedy jak było Mega City, coś takiego. Yy, a...
A!
No.
Ja grałem od sezonu tam, gdzie jeszcze było takie e, tego, te, jak się nazywa. Zaraz wam powiem, widzowie, e, jak się nazywa. Transformersy gdy było, bo wtedy zacząłem grać. No to pod koniec tego sezonu, gdzie były Transformersy.
No. Aha. Dobra.
I dobra, jeszcze nie, prze, nie przegraliśmy.
No top siedem jest, jest możliwość, że wygramy. Jak coś widzowie, jak gramy... Nie patrzcie, że gramy sa samymi prawie, samymi rękawicami, bo to po prostu... Wiecie, no.
Te rękawice są mega dobre.
No. Ale tak, to widzieliście tam, że gram... E, typy, typy, typy. Grałem e, takimi normalnymi.
Te rękawice są...
Uważaj, bo to mogą być spocuchy. Ale pewnie my ich pokonamy.
A i możecie napisać widzowie, jaką rangę macie.
Dawaj, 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 mają mało. Leży pierwszy. Gdzie jest drugi? Leży, dobra, mam. Top pięć jest, dobra, wygrywamy to.
Dobra, mam nadzieję mieć dwie, mam nadzieję mieć potem dwie koronki, gdy wygram. To będzie najgorsze, gdy teraz nagle wsiądziemy do auta.
Nie, bo nie możemy przecież.
No, ale tak przez przypadek mi chodzi.
pięćdziesiąt dziewięć. Leży, top cztery, dobra. Duo z- ostatnie zostało dla nas. Dobra, wygrywamy. Nie wiem, strzelają do tego, do Cerbera.
Dobra, widać już. Nie, nie, są dwóch solo, dwóch solo. Spadł. Dostał. Też.
Już lecę na niego. Leży pierwszy. A, dawaj, dobijasz go.
Let's go! Let's go! Najlepsi jesteśmy, dobra. Jeżeli spodobał wam się odcinek, zostawcie suba, suba,
Dobra, do lobby, dawaj.
subskrypcję, lajka, no i komentarz. A więc nara.